Hej, ja dzisiaj robimy spa dla paznokci. Pierwszy mój vlog na moim kanale, bo moje paznokcie wyglądają tak. Zdrapane jakieś, mi się nie podoba. Najpierw postanowiłem zmazać lakier. Zaraz przyniosę. Postanowiłam zmazać fazę takim lakierkiem. Zaraz wezmę wacik. Zaraz wezmę wacik, bo mój brat to przyleje. Zaraz wezmę wacik i zmażemy pazurki. No już mam wacik, jest gituma. Akurat. Dobra, zacznijmy od zmazywania pazurków. To coś jest strasznie niewygodne. To tak się otwiera i tutaj jest takie coś, że patrzcie. Dajecie tak, to strasznie śmierdzi. I zaczyna się klikać, to jest takie długie tragedia. Nie polecam. W sensie jest polecane, ale no tak niezbyt. Dobra. Mamy wacik namoczony już i zmazujemy pazur. Mam nadzieję, że to Matko Boska, patrzcie, ile mi się zmazało. I tu jeszcze nie cały włos. Dobra, pokażę wam efekty pierwszego paza, jak tylko skończę go zmywać. Z nim jest jakaś tragedia, będę musiała dla nich spa zrobić. Patrzcie, ile z tego. I tak on wygląda mój paznokieć, lepiej wyglądał namalowany. Kto tak samo przyzna je, to niech da serduszko. Tu pod wideo, po prostu tak. Ja teraz zmazuję. Kurde, podrapałam mnie dzisiaj mała koleżanka. I teraz tym czymś drapnęła, to joj, wacik mi się rozerwał od tego. Śliczne. Powiedzieć wam, jaką mamy kolendę na Wigilię Kryszką? Gdy śliczna panda. To jest tragedia. Ja tak nie chciałam, ja wolałam Last Christmas. No właśnie, Last Christmas byłoby lepsze. Śpiewaliśmy by sobie Last Christmas, I gave up. Teraz to wygląda, jakbym sobie normalnie tu krew mi leciała z tego. I dwa razy się drapnęłam i w ogóle. I byłam na sorze i takie rzeczy. Tragedia, to wygląda tragicznie. A ta ręka nie aż tak tragicznie.
Dobra, później i tak będziemy ich myć w wodzie. Patrzcie, jaki wiacik. Biedny wiacik. Dobra, teraz myjemy je pod wodą. Patrzcie. Taki jest efekt tragiczny. Myjemy je teraz pod wodą. Bierzemy ciepłą wodę i opłukujemy ręce. Sorry, że dałam tę kamerkę, po prostu na lustro nie mam jak. Tutaj jakbym dała z dołu, tu, tu, to wtedy by nie widzieliście mnie tak dobrze. I by wyglądała, jakbym patrzyła na was z wysoka. Dlatego, jeszcze tak. Dlatego dam was tu, na półkę, żeby było lepiej. Ja czasami mam zwidy, dlatego się boję tego. Wy mieliście takie coś, takie. To mnie też straszy. Teraz bierzemy mydło. Najważniejsze mydło. Ojej, kawałek mi się taki wielki odłamał. Dobra, zaczynamy myć. Myciu rąk, myciu, myciu, myciu. Ja chyba mam jakieś zwidy. Diabili. Nie, to ja tam tylko coś patrzyłam na nogę, bo noga mnie boli. Teraz myjemy dobrze wszystkie, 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 wszystkie myjemy dobrze palce, żeby były wyczyszczone. Później paznokcie tak o. Tu, tu. Jest git. Teraz myjemy ręce. Prawie tak zawsze zaczyna się moja chętna pompka. No. Później bierzemy ręczniczek taki może nie najświąteczniejszy, ale jakiś. Z tą ręką jest tragedia z paznokciami. One wyglądają nawet tragicznie. Dlatego trochę pozdrapuję to, co się da. To, czego się nie da, zaraz zmażemy drugim gestem.